Dzień dobry, witam Państwa w rozmowie Echo24, a moim Państwa gościem jest wójt gminy Kobierzyce, pan Piotr Kopeć. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry.
W poniedziałek braliśmy zresztą razem udział w uroczystości wręczenia dolnośląskich gryfów. Różnica między nami polegała taka, że ja siedziałem na widowni, a pan na scenie w imieniu gminy Kobierzyce wraz z dwoma innymi samorządami odbierał dolnośląskiego gryfa za rok 2024. Chciałem zapytać, jak ważna jest dla gminy taka nagroda, tym bardziej, że ona została wręczona w bardzo ważnej kategorii, czyli gminy przyjazne dla biznesu. Podkreślę jeszcze jedną rzecz. Ja nie ukrywam, że co roku bywam na galach wręczenia i co roku jestem zaskoczony, jak zacne jury wręcza te nagrody. W skład tego jury wchodzą rektorzy najważniejszych wrocławskich uczelni, biznesmeni, którzy prowadzą biznesy w skali już światowej. To są nasi tutaj wrocławscy, dolnośląscy biznesmeni, ale prowadzą je w skali światowej. Eksperci ekonomiczni o znaczeniu ogólnopolskim, no i przedstawiciele świata nauki. Czy czuł pan dumę stojąc na scenie?
Jak najbardziej. To zawsze jest taki moment, że jest podsumowaniem tego, co robimy na co dzień i faktycznie odbierać Gryfa Dolnośląskiego z rąk znamienitych w biznesie osób, a to, tak jak tutaj pan redaktor powiedział, to gremium, które przyznaje tą nagrodę, jest rzeczywiście zacne. To jest coś niesamowitego. Pierwszy raz jako wójt gminy odbierałem, wobec tego to była też i taka dodatkowy smaczek tego wszystkiego, wobec tego no cieszę się bardzo. W tamtym roku byliśmy nominowaną gminą, niestety w tamtym roku się nie udało. Zdobyła to gmina Miękinia, która no, wielką inwestycję przygotowywała.
Mhm.
Niestety, na nieszczęście, tak, dla regionu oczywiście nie wyszła.
Która nie wyszła jak na razie, tak? Ale to nie jest wina gminy.
Miejmy nadzieję, że tak, miejmy nadzieję, że oczywiście, że do tego Intel czy jakaś inna firma, przygotowana działka w sumie, tak, to było też tak jak w przypadku naszej gminy, kiedy były pierwsze przymiarki pod Biskupice Podgórne, to nie było przecież LG, tylko Hyundai, no ale przygotowanie tej działki spowodowało, że tak zacny gracz jak LG pojawił się u nas.
Okazało się, że Intel ma znacznie większe problemy niż ktokolwiek mógłby przypuszczać.
No to jest ukoronowanie na pewno tego, co robimy, jak tutaj wiadomo, w tym wspieraniu tego biznesu na co dzień. To dzisiaj jest całkiem inne wspieranie jak 20 czy 20 kilka lat temu.
Ale też przypomnijmy naszym widzom, bo to jest tak, że gmina Kobierzyce w skali kraju jest gminą bardzo specyficzną, bo formalnie jesteście gminą wiejską.
Tak.
Podkreślam formalnie, dlatego że mam wrażenie, że północ gminy to już raczej metropolia niż gmina wiejska, to raz. Dwa, rzeczywiście wchodzicie w grono najbogatszych gmin w Polsce, ale nie dlatego, że tu jest jakaś kopalnia, poligon czy inny teren, który daje taki handicap gminie, ponieważ z różnego rodzaju opłat dodatkowych ma gigantyczne wpływy. Nie, gmina wypracowała to w dużej mierze sama, ponieważ stała się nieprawdopodobnym hubem gospodarczym dla Dolnego Śląska i rzeczywiście jedna z największych inwestycji, jakie w ogóle zostały zlokowane na Dolnym Śląsku, ale także i w skali kraju, znajdują się na waszym terenie.
I też można by było powiedzieć, ktoś mógłby powiedzieć złośliwie, no tak, ta lokalizacja, tak, lokalizacja bardzo dobra, faktycznie autostrada A4, kiedyś jedyna tak w naszym kraju taka droga. No dzisiaj wiemy, <clears throat> że ta autostrada A4 już nie jest jakimś handicapem. Natomiast wiadomo, że to jest doświadczenie tego przez te lata tej działalności, ale też i współdziałanie samorządu wewnętrznie i zewnętrznie, bo żeby dokładnie jest kilka,
Bo takich gmin wzdłuż tej autostrady w pobliżu Wrocławia jest kilka, ale to akurat gmina Kobierzyce zebrała biznesową śmietankę
jest kilka faktycznie i gdzieś nieraz ktoś pyta, dlaczego tutaj, dlaczego nie. Oczywiście to trzeba podkreślić, że to są działania wieloletnie. To się zaczęło jeszcze od tak, no, w momencie tego przemiany ustrojowej i gmina Kobierzyce wykorzystała tą szansę, potencjał tego miejsca, ale też wielu, wielu zbiegów okoliczności być może, ale też i ciężkiej pracy i to należy podkreślić.
na początku wieku.
Dzisiaj oczywiście ten biznes, który tutaj się rozwija, który tutaj wkracza na teren naszej gminy, to już jest inne poszukiwanie tego biznesu. Dzisiaj biznes idzie trochę za biznesem, troszeczkę to miejsce już jest wypromowane przez sam biznes, przez duże koncerny. Natomiast w dzisiejszych czasach musimy też zadbać o to, bo wiemy, jak ciężko jest temu biznesowi utrzymać się na tym rynku, bo taki czas. No i miejmy nadzieję, że rzeczywiście to się odbije. To dla nas ma podwójne znaczenie z tego powodu, że dzisiaj właśnie znaczenie tego wypracowanego zysku na terenie naszej gminy przekłada się na przykład na budżet gminy. Wobec tego to wielkie znaczenie dla nas i staramy się, żeby nie przeszkadzać temu biznesowi w rozwoju.
Mhm. Panie wójcie, a tego typu nagrody, one dla gminy są ważne, bo wy macie już naprawdę dużą kolekcję.
Za każdym razem każda nagroda podkreśla tą jakość, za każdym razem ona jest inna. Tym
Ale wy na przykład, nie wiem, wykorzystujecie je w rozmowach z potencjalnymi partnerami biznesowymi czy innymi, pokazujecie, że proszę.
dzisiaj to jest obserwowane na co dzień, tak jak my, dokładnie jak my pokazujemy się w mediach, na przykład tak jak dzisiaj o tym rozmawiamy, to na pewno ten, który tym biznesem się tutaj zajmuje i ogląda nasz program, naszą audycję, czy sięgnie po te informacje na Facebooku, na stronach internetowych, w gazetach, w innych miejscach, to na pewno się dowie i na pewno, to zawsze podkreślam na każdym takim spotkaniu, że my jesteśmy gminą prawie 30 tysięcy dumnych mieszkańców i to nie jest bez znaczenia, dlatego że jak rozmawiamy z naszymi mieszkańcami, którzy są też bardzo często związani z biznesem, bo ponad 3000 osób fizycznych prowadzi swój biznes na terenie naszej gminy, a ponad 5 tysięcy podmiotów w tamtym roku jest zarejestrowanych na terenie gminy, czyli to jest wielki potencjał.
Czyli to oni po prostu robią research na ten temat. No tak. No ale one powstały też między innymi dzięki tym wielkim inwestycjom, bo one w jakimś tam stopniu obsługują także...
Tak. No tak, to jest otoczenie tego dużego biznesu, zawsze to duży biznes ciągnie ten mniejszy, a my się cieszymy z każdego, dlatego że to jest ta dywersyfikacja tego biznesu, czyli jeżeli duży gdzieś ma jakiś problem, no to te małe elastycznie tak wchodzą w te miejsce.
Tak. To jest najlepsze, co może być. Elastycznie wchodzą w te miejsce. Panie wójcie, chciałem trochę zmienić temat, chociaż nie odejdziemy daleko, bo biznes to pieniądze, a ja chciałem trochę o pieniądzach, a dokładnie o budżecie. To jest tak, że jak rozumiem, to już jest finisz przygotowań, chwila, moment i będziecie uchwalali budżet na rok 2025. Chciałem zapytać trochę o liczby, czyli jak duży to będzie budżet, jak on ma się do zeszłorocznego, czy właśnie tegorocznego tak naprawdę jeszcze. I jakie pozycje będą w nim najważniejsze? Na przykład jakie środki planujecie przeznaczyć na inwestycje, bo to zawsze też pokazuje, jak konstruowany jest budżet.
No pierwszy raz przekraczamy po stronie wydatków pół miliarda złotych. To ma takie znaczenie symboliczne.
Pół miliarda przy 30 tysiącach? No nieźle.
Tak, to jest symboliczne znaczenie. Oczywiście no to też jak patrzymy na budżet dużego miasta, nieraz się mówi, że gmina Kobierzyce jest bardzo bogatą gminą, okej, to jest bogata jakby w tym gronie gmin wiejskich, tak, natomiast duże miasta mają, no dzisiaj na przykład Wrocław ma budżet około 8 miliardów złotych, wobec tego to jest całkiem inaczej, a teren u nas też nie jest mały.
No tak.
Jeżeli mówimy na przykład, nie wiem, o rozprowadzaniu jakiejś sieci, na przykład kanalizacyjnej, no to też musimy pamiętać o dużym terenie, dużych odległościach, być może nie tak jakby zidentyfikowanych jak tutaj w mieście Wrocławiu i tak zurbanizowanych. Natomiast po stronie dochodów 430 milionów, to jakby ta różnica pokrywana jest z nadwyżki lat ubiegłych, też z pożyczek, no przecież też gmina Kobierzyce takie pożyczki planuje, czy też takie pożyczki ma, głównie związane z budową kanalizacji. Jednym z elementów tego budżetu właśnie ta kanalizacja. No, jesteśmy gminą, która ma na 33 wsie skanalizowanych prawie wszystkie, bo 4 tylko jeszcze nie, ale te 4 będą bardzo kosztowne, żeby je skanalizować, bo są najbardziej oddalone, z dużymi przebiegami.
Ale będą kanalizowane.
Tak chcemy to zrobić. Staramy się teraz o te środki właśnie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, czyli tej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Być może z BGK-u zobaczymy, które będą lepsze rozwiązania jakby z punktu widzenia naszego budżetu, ale jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby to zrealizować.
Miejmy nadzieję, że BGK wróci do swojego źródła i zacznie finansować głównie tego typu przedsięwzięcia, a nie fanaberię rządu.
Dokładnie. I też pamiętajmy o tym, że też często się mówi, bo rozmawiamy na temat tego, na temat zielonej transformacji, na temat energii, energetyki odnawialnej i tak dalej, i tak dalej, a jeszcze przecież gminy wiejskie, nawet takie jak Kobierzyce, nie ma czegoś, co myślę, że myślimy sobie podobnie w XXI wieku powinno być standardem, tak? Czyli kanalizacja sanitarna.
A jesteśmy przecież gminą, tutaj co żeśmy dzisiaj powiedzieli, zamożną, a jednak takie tematy jeszcze są do spełnienia. Cóż mają powiedzieć inne, biedniejsze, mniejsze samorządy?
No panie wójcie, we Wrocławiu wciąż są kamienice, w których ludzie mają toalety na korytarzach, także myślę, że to nie jest aż tak zaskakujące.
Dokładnie. No, dlatego zawsze patrzymy na to z wielką pokorą i patrzymy na to, że nie wszystko jeszcze się udało zrobić przez te lata, ale chcemy dokończyć te takie podstawowe elementy dla naszych mieszkańców. No i tych inwestycji, co pan redaktor powiedział, jest prawie na 200 milionów, 180 kilka milionów złotych, czyli to jest bardzo duża ilość inwestycji.
No, w stosunku do całości budżetu kolosalny odsetek.
Oczywiście to jakby w budżetach gminy, tak, tylko w budżecie gminy to jest tak, że te inwestycje troszeczkę tak przechodzą z roku na rok. Oczywiście to jest taki plan, jeżeli on się powiedzie, będę z tego bardzo szczęśliwy.
Mhm. No nie da się szkoły wybudować w rok. No.
Na przykład, ale też nawet jeżeli planujemy dzisiaj rozpoczęcie budowy drogi o poważnym znaczeniu dla regionu, dla naszej gminy, czyli takim dodatkowym wyjeździe w kierunku Wrocławia,
Mhm.
no to też pamiętajmy, że jesteśmy na etapie projektowania. Na etapie projektowania są
Wykupy gruntów potem, tak?
różne rzeczy, a ta droga akurat jest związana z obwodnicą Wysokiej i tak naprawdę musimy poczekać na ruch marszałka w tym zakresie, żebyśmy mogli kontynuować nasz projekt.
Mhm.
Wobec tego jest tutaj kilka takich elementów, które nie zależą tylko od nas, ale zależą też od tego otoczenia inwestycyjnego.
Czyli pieniądze są zarezerwowane, a ewentualnie jest tak, że deficyt może być mniejszy przez to, że inwestycja rozłoży się w czasie.
Na przykład tak i mogą one przechodzić.
Mhm.
Jest jeszcze tak oczywiście w budżetach gmin, że są tak zwane środki niewygasające, które pozwalają jakby przenosić pomiędzy latami budżetowymi te środki. One są wtedy dedykowane na jakąś inwestycję, która jakby została rozpoczęta. A jeżeli chodzi o sam budżet, planujemy go uchwalić rzeczywiście w tym roku. Złożyliśmy oczywiście projekt budżetu zgodnie z przepisami do 15 listopada, poszedł on do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Dzisiaj oczywiście trwają rozmowy w gronie radnych na temat tego, konstrukcji tego budżetu. Będziemy mieli specjalne komisje. No i ta grudniowa sesja ma uchwalić budżet. Mam nadzieję, że budżet będzie poparty przez wszystkie strony naszej sceny politycznej, dlatego że jest budżetem bardzo szerokim i myślę, że dotyka i dotyczy wszystkich dziedzin, o których wszyscy mówiliśmy w wyborach.
Mhm. Panie wójcie, być może trochę pana zaskoczę, ale wiem, o czym rozmawia pan z mieszkańcami na spotkaniach swoich i wiem, że często porusza pan temat pozyskiwania środków zewnętrznych dla gminy, czyli nie tylko z dochodów własnych, nie tylko subwencje różnego rodzaju, ale i też różnego rodzaju środki zewnętrzne. O jednym pan powiedział, czyli to jest na przykład Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, ale co jeszcze? Unia Europejska, KPO?
No tak, my jesteśmy zawsze przygotowani na wszystkie możliwe środki. Jakby wyrazem tego jest, niech będzie na przykład taka mała, drobna może w tej skali wielkiego budżetu, kilkusettysięczna dotacja, którą otrzymaliśmy teraz tutaj ze sportowego województwa, z środków na sport w województwie.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że my żeśmy byli przygotowani, tak? My żeśmy akurat już wykonywali zadanie i pojawiające się środki mogliśmy skonsumować. To też tak często jest w środkach unijnych czy zewnętrznych, że trzeba być po prostu gotowym z projektami. My zawsze do tego podchodzimy, że te projekty, które robimy i które chcemy i tak, i tak realizować, no bo mamy taką możliwość budżetową, to nie są projekty, które wymyślamy pod kątem możliwych, dostępnych środków zewnętrznych, tylko rzeczywistych potrzeb naszych mieszkańców. Jeżeli mamy rzeczywistą potrzebę wybudowania jakiejś ścieżki rowerowej łączącej dane miejscowości, no to wtedy staramy się poszukiwać środków zewnętrznych na takie zadanie, a nie szukać na przykład, wiemy, nie, powiedzmy tak, jesteśmy w stanie pozyskać środki finansowe na jakieś działanie, o którym dzisiaj na tym etapie nie myślimy, to też tak się też nie zachowujemy. Staramy się jednak iść z duchem tego, co w tych wieloletnich prognozach finansowych czy inwestycyjnych zostało zapisane przez naszych radnych i tak to robimy.
Mhm. Tradycyjnie jest też tak, że kiedy konstruuje się budżet, to myśli się o tym, co się wydarzyło w ciągu mijającego roku. Pan zmienił miejsce, z którego zarządza, przestał być zastępcą wójta, wygrał wybory i od ładnych paru miesięcy rządzi pan już z fotela wójta. Co w tym czasie uważa pan za największy sukces, jeśli w ogóle taki był?
To jest zawsze tak, że no, ja oczywiście byłem zastępcą wójta, wobec tego uczestniczyłem we wszystkich tych działaniach i też te działania kontynuuję, tak?
Jasne.
Czyli rozpoczęte inwestycje kontynuuję. Natomiast myślę, że to, co obiecałem naszym wyborcom, że skupimy się troszeczkę większą uwagę skupimy na tym takim dobrostanie życia naszych mieszkańców, na tej zieleni, na tych ścieżkach rowerowych i to jest pocieszające, że to się udaje już robić. Tak? Powołaliśmy specjalny referat.
Żeby nasze dzieci nie były ostatnim pokoleniem.
Tak, powołaliśmy specjalny referat zielony, czyli ochrony środowiska, w którym pani kierownik, prężnie działająca młoda osoba, zajmuje się tą dziedziną i ma wiele różnych świeżych pomysłów. To doceniają nasi mieszkańcy. Oczywiście zawsze powtarzamy, że my nie zalesimy całej gminy, bo to jest po prostu niemożliwe, ale małymi krokami, małymi elementami pokazujemy mieszkańcom, że w miejscach, gdzie są to miejsca nasze, w miejscach, gdzie możemy je pozyskać, na przykład od Skarbu Państwa, to staramy się takie elementy wypełniać. Tam, gdzie powstają hale, które oczywiście wszyscy nie lubimy, ale wiemy, że żyjemy jakby z tych podatków, próbujemy, już są takie pierwsze projekty, i tak, jakoś izolować od tych miejsc zamieszkania.
Mhm. No, to dają pieniądze. Zielone kurtyny, tak?
Oczywiście drzewa rosną kilka czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt lat, ale jak nie posadzimy ich dzisiaj, no to nie wyrosną nigdy i jakby w tą myślą się kierujemy.
Dokładnie. A czy jest coś, co sprawiało szczególny problem?
Jak zawsze projektowanie, jak zawsze uzgodnienia, bo te elementy są bardzo ciężkie i one jakby zajmują najwięcej czasu. Zaraz po tym naszym spotkaniu jadę do starosty powiatu wrocławskiego rozmawiać o inwestycjach właśnie drogowych, które są powiązane gmina Kobierzyce, a powiat.
No to jest nadzieja, że były wójt Ryszard Pacholik pana tam wesprze.
Tak, no jest członkiem zarządu, wobec tego na pewno na tym spotkaniu będzie i chciałbym, żeby wspierał właśnie nas w takich działaniach. Mam nadzieję, że to wsparcie będzie też wsparciem jakiejś partycypacji finansowej, chociaż wiem, że powiat dzisiaj boryka się z tematami związanymi popowodziowymi, bo ma ponad 100 milionów strat właśnie w tej infrastrukturze drogowej, w tych miejscach, gdzie ta powódź dotknęła.
Jasne. Dokładnie.
No a my jednak idziemy tym swoim tokiem i od tych małych rzeczy, aczkolwiek bardzo ważnych, czyli takiego bezpieczeństwa biernego, doświetlania przejść dla pieszych na drogach powiatowych, czy rozwiązań, małych rozwiązań komunikacyjnych do tych wielkich, no o tym, o czym żeśmy dzisiaj mówili, czyli budowy nowej drogi, która oczywiście jakby z punktu widzenia naszego myślimy, że ona ma jednak znaczenie ponadlokalne, czyli nie tylko gminne, ale powiatowe.
I tu postawimy kropkę. Bardzo dziękuję za to spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej rozmowy Echo24.